A więc wojna.
Spotykamy się dziś, 17 września, pod budynkiem byłego więzienia UB na ulicy Senackiej w Krakowie, by upamiętnić tragiczny sowiecki najazd na Polskę w 1939 roku. Był to ogromny cios dla narodu polskiego, który już wtedy walczył z Niemcami. Dla milionów Polaków były to czasy ogromnych cierpień, które nie zakończyły się po II wojnie światowej, ale trwały przez kolejne dziesięciolecia komunizmu.
Tego dnia Armia Czerwona, bez wywoływania wojny, przekroczyła wschodnią granicę Rzeczpospolitej, tym samym wypełniając tajny protokół paktu Ribbentrop-Mołotow. Polska została rozdarta między dwóch agresorów, a świat dowiedział się o czwartym rozbiorze naszego państwa. Tym sposobem Armia Czerwona nie tylko stała się sojusznikiem hitlerowskich Niemiec, ale również głównym odpowiedzialnym za wybuch II wojny światowej.
Konsekwencje tej agresji były tragiczne. Setki tysięcy Polaków trafiło do więzień i obozów pracy. W 1940 roku NKWD dokonało ludobójstwa zwanego zbrodnią katyńską. 22 tysiące polskich oficerów, przedstawicieli inteligencji, profesorów, policjantów zostało zastrzelonych strzałem w potylicę. Konsekwencje dla narodu były tragiczne. Sowieci dążyli do zagłady naszej elity, aby pozbawić nas przyszłości.
Ci, których nie rozstrzelano, często padali ofiarą deportacji. W latach 1940-1941 w głąb ZSRR wywieziono ponad 320 tysięcy Polaków. Na Syberię i do Kazachstanu, w najtrudniejsze warunki pracy i życia. Tysiące zginęły z głodu, zimna i chorób. Dla wielu rodzin ta dramatyczna wywózka oznaczała utratę bliskich i bezpowrotne oderwanie od ojczyzny.
Sowieci prowadzili systematyczną politykę niszczenia narodu na zajętych terenach. Zamykano szkoły, aresztowano księży, konfiskowano majątki, a patriotów skazywano na więzienia i śmierć. Ich celem było złamanie narodu, aby już nigdy nie mógł się odrodzić.
Po 1945 Związek Sowiecki siłą narzucił Polsce komunistyczne rządy. Zamiast długo oczekiwanej wolności otrzymaliśmy represje, kolejny etap okupacji, sfałszowane wybory. Polska Rzeczpospolita Ludowa, zależna od Moskwy, nie była państwem suwerennym.
Okres PRL-u był czasem represji wobec patriotów, wszechobecnej cenzury i niszczenia polskiej gospodarki. Żołnierze podziemia antykomunistycznego ginęli w kazamatach UB, a ich pamięć próbowano wymazać. Polska musiała żyć w cieniu sowieckiego bata, a każda próba buntu była brutalnie tłumiona.
Dzisiaj, w rocznicę tamtych tragicznych wydarzeń, mamy okazję porównać Rosję sowiecką Józefa Stalina, a współczesną Rosję Władimira Putina. Dostrzegamy, do czego prowadzi imperialna polityka. Rosja współczesna jest agresywna wobec sąsiadów, wobec innych państw, które stoją na straży swojej niepodległości, dokładnie identycznie jak to było 80 lat temu. Dlatego wniosek jest bardzo prosty. Historia niestety zatacza koło.
Dlatego w rocznicę 17 września oddajemy hołd wszystkim ofiarom sowieckiej agresji. Naszym obowiązkiem jest mówić prawdę, czcić pamięć poległych i przestrzegać przyszłe pokolenia, by nie dopuścić więcej do powtórzenia się tej tragicznej historii.